Kurde, kawałki plastików już gotowe do założenia, ale powiem wam, że wyszło jeszcze tu trochę w kładziszu, <laughs> ale dobrze przejrzałem, zrobiłem jeszcze tam jeden gwint, ale patrzę, kurde, że tu jest cewka łamana, no to dobra, to jeszcze pół biedy, znaczy łamana, mocowania są łamane, no to jeszcze pół biedy. O, powinno być takie coś jak tutaj. Ale też patrzę, że kurde, ta fajka w ogóle nie była nałożona na świecę, bo zobaczcie, wykręcił się w środku ten w niej. O, to przecież to, nie wiem, czy to będzie się trzymało. Trzeba wykręcić ze środka te, no to coś, co jest tutaj nakręcone. Niezłe jaja. Ogólnie ciekawe, czy jest możliwe. Tak się zastanawiam, czy jest możliwe, żeby ten kład chodził tylko na jedną fajkę, bo tu są dwie świece, nie? Jakby ktoś nie wiedział. Ojej, jeszcze trochę wyszło, tu jeszcze patrzę, kurde, ten czujnik będę chciał tu wykręcić, żeby zobaczyć, on tu jest chyba od prędkości, czy jakoś tak. Zobaczymy, co tu jest odpierdzielone. Okropnie tam słaby dostęp, ale no dobra, jakoś tam myślę, że się da to wykręcić. I tak to, tu same podłączenie znowu tego przekaźnika to się zejdzie, tu kurde kabel od lampy urwany. To się tak wydaje, że tylko założenie plastików i to 2 minuty zajmie, a kurde będę musiał poświęcić kilka godzin jeszcze na to, ale żeby to zrobić tak dobrze, nie już wszystko. Więc to nie ma się co śpieszyć, plasticzki kurde leżą, będzie kozak, tylko trzeba je założyć. <laughs> No i zamykajcie garaże, bo podrzucę wam chińskiego skutera. <laughs> XD. Kurde, powiem wam tak. Niby założyć tylko plastiki, ale masakra. Tu, żeby założyć tył, to trzeba przeprowadzić sobie, odkręcić wszystkie kable od przekaźnika. Ja sobie pozaznaczałem, jak mają być, bo na przykład jeśli podepniecie te dwa kable odwrotnie, to nie będzie wam działało. A tu jeszcze są jakieś, kurde, nie wiem co to są. Nawet od czego to i co to w ogóle jest, to kurde, sobie pozaznaczałem flamastrami, żeby właśnie wiedzieć, jak to było. Przykręcę sobie, kurde, tego przekaźnika. On był tu wcześniej na jedną śrubkę. To też damy na jedną. Tu nawet jest tylko jeden otwór w tym. Tak się zastanawiałem ogólnie tego kładzisza, wolałbym dać mu 13 zębatkę napędową. On był wtedy taki dziki. Ale chciałem zobaczyć po prostu, czy dobrze poskładane, żeby kurde nie było, że coś kurde nie podłączone. A czemu się te kontrolki tu świecą? A luz się świeci, a jak jest bieg, to znika? A, no znika, dobra, to luz się może świecić. To luks. No to druga kontrolka mi się świeci, rezerwa chyba. Ale to tak mało paliwa bym miał. Kurde, maszyna gotowa, powiem wam, że wyszło zarąbiście. Czekam jeszcze tam na dwie śrubki, niech farba zaschnie, bo wkręcam na te torksy sobie na wszystkie od owiewek. Tutaj zrobiłem na takie. Tu jeszcze czekam, bo tu powinny być, tylko tu trzeba przebić okleinę. O kurwa, nowa okleina już się zabrudziła. Nie no, wyszło zarąbiście wam powiem. Całkiem inaczej ten kład wygląda. Nie wiem czemu, ale na tej okleinie to się jakoś bardziej te koła <laughs> widać i wszystko. Jakoś teraz jak jest taka okleina, to się wydaje, że te plasticzki są takie mniejsze.
No luksio, kurde. Jeszcze wypływa wszystko spod tej płyty, bo tam takie gąbki są, to nasionka, kurde. Kurczę, no w sumie myślę, że mogę, kurde, go odpalić i ten tam. Pół litra oleju brakuje w silniku. <laughs> Chociaż zobaczę, czy bieg się wbije i nic nie zgrzytnie. Aż mnie to ciekawi. Dobra, to tylko ruszyć do przodu, żeby sprawdzić, czy działa. O kurwa. Dobra, i tak on w sumie musi sobie przepompować do silnika olej z tego zbiornika, nie? To po prostu cały teraz w silnik poszedł. Więc mu tu w zasadzie nic nie będzie, nie? Jakbym tak jeździł dłużej, to wiadomo, nie? Sporo tego oleju wchodzi, to kurde. Z tego zbiorniczka jak przepompowało, to luks. No i sprzęt znowu w akcji, kurde, jeszcze tu tak nie pomyślałem, bo i tak wszystko miałem rozebrane. To tu jakąś naklejkę trzeba kupić fajną, a tu mogłem kolanko też wypucować, bo takie zardzewiałe. Nie pomyślałem, miałem wszystko w sumie wyjęte, mogłem to zrobić. Kurde. Muszę tu jeszcze wziąć, kurde, niech ten płyn cały. A to najlepiej to było po wodzie pojeździć. I... O, tu widzę z tej śrubki cieknie, kurde, płyn chłodniczy. Niedobrze. Teraz, kurde, weź to wymień, jak odkręcę, to się zacznie lać. Chyba że może jakoś go położę, kurde. Dobra, wymieniłem tutaj podkładeczkę pod to śrubo. Patrzę, że na razie git. Tutaj widać fajnie śruby spustowe. Tu, kurde, od silnika, tu od tego zbiorniczka. To jak, kurde, on stoi, to tam nie zwracałem na to uwagi, że one tutaj są. No i luksio, kurde. Patrzę, że tutaj boczek na razie wszystko suche, pod pokrywo się nie poci. Luks. Trzeba pojeździć i zobaczyć, czy nie będzie wycieków. Pierwsze wciśnienie to nieźle sprzęgło skleiło, ale to kurde czyszczone było wszystko, to miało prawo. Dobra, jeszcze go wezmę na drugą stronę i zobaczę te czujniki sobie. Kurde, ale tam są malutkie podkładeczki, aż idę po magnes, bo tego nie połapię. Może być tak, że wystarczy tylko wyczyścić i będzie luks. Tych Can-Amów z działającym licznikiem i ze sprawnym hamulcem z tyłu to nie ma za dużo, kurde, we wszystkich zawsze to nie działa. A w moim by to działało, to by było fajnie. Ciekawe, czy drugi jest taki sam, czy inny. Nie, taki sam.
Dobra, idę to wyczyścić. Zobaczymy, czy to co pomogło. Teraz to już nic nie widać, bo już się ciemno robi. No poczyszczałem te styki. Chyba będzie gites. Dobra, rzucam go. Tutaj póki co śruba sucha. No to luks. Dobra, bo kurde już dzwonią, trzeba spierdzielać. Na dzisiaj tyle. Lecę, to sobie olej dokłada, odbiorę od razu to. <clears throat> Jeszcze się pojeździ może. No dobra, to tyle, siemaneczko.